Jest poniedziałek. Miałem jechać dzisiaj rano po kłodę, ale przez weekend się zmieniły plany. Jadę po dłużycę, więc ściągam tą nakładkę. Wózek na plecy i jedziemy. Wyzerowane. Sprawdzimy sobie, ile spali na odcinku na Rudy Raciborskie z tartaku i z powrotem z dłużycą. Już dojeżdżamy na miejsce. Teraz nas tam leśniczy doprowadzi do drewna. Ktoś sobie tutaj ognisko robił na środku. Jedziemy dalej. No i dojeżdżamy do drewna. Głęboko w lesie zakopane.
No, kurs wyszedł 152 km, 48,3 litra na 100 km. Jak przyjechałem, to pokazywał 45. Te 3 litry dobił na rozładunku, podczas rozładunku. No, jestem już na drugim kursie. Załadujemy drewno, które już mam poznaczone. No, tutaj mam trzy migiełki. Jedna, tutaj druga i tam trzecia, to jest cały mój ładunek. I jedziemy jeszcze. Muszę zabrać drewno tutaj z tego miejsca, tam z tyłu. Ale ostatnio tam brałem, co było na poprzednim filmiku. No i ciężko było wyjechać, bo tutaj jest dość bagno. Teraz trochę zmroziło, ale wtedy były takie roztopy. I tu jest dość tak rozgrzebane. Ale jutro rano może się uda, trochę będzie zmarznięty, to wyjadę. Także zaczynam załadunek drugiego kursu i lecimy na firmę.
Taka niespodzianka. Musimy wziąć piłę i sobie usprzątnąć drogę. Sytuacja ma się tak, że przyjechałem tutaj po kłodę z nakładką. Miałem wziąć kłodę, a później przyjechać to jeszcze raz po dłużycę, ściągnąć nakładkę i przyjechać po dłużycę. Natomiast wyszło tak, że niestety to już nie tak jest z tą umową i nie mam tej kłody na tej umowie. No i nie pozostaje mi nic innego jak zabrać dłużycę. Natomiast no nie za fajna droga tutaj, kawałek tej drogi jest nie za fajny. Byłem pewny, że z wózkiem to bez problemu przeskoczę. A z nakładką może być różnie, tym bardziej na wstecznym biegu, bo tutaj kwest rozgrzebany jest. Niby bardzo krótki odcinek, ale jednak mam nadzieję, że tutaj nie zagrzebię się z tą nakładką, zwłaszcza na wstecznym biegu. Bo do przodu to myślę, że jakoś pójdzie, tutaj bokiem pójdę. Także no spróbujemy rozpędzić się do tyłu i cofać.
Udało się wjechać. Pytanie, czy uda się wyjechać. A nawet trochę za daleko cofłem, bo tu jeszcze numery nieodbite są. Stąd muszę brać. No dobra, to podjadę trochę do przodu, bo nie wiedziałem, że tam jest nieodbite. No i będziemy próbować, później załadujemy i będziemy próbować wyjechać. Może być ciężko. Dopiero udało mi się cofnąć, jak za pierwszym czy tam drugim razem się nie udało. Dopiero przebiłem na wysoką skrzynię biegów i wbiłem wsteczny. Dopiero na wysokiej skrzyni biegu na wstecznym miał ten mocniejszy był i wtedy wycofał, bo tak to zaraz obracał kołami. Udało się wyjechać. Trochę droga rozgrzebana, ale wyjechał. Nawet było łatwiej niż myślałem. Myślałem, że gorzej będzie grzebać. A powiem wam, jest, noga chodzi cała. O. Sobie zobaczę, co noga.
Taka oto droga. A tutaj już jest kamień. O, tu jest kamień. Tam jest drewno. Tu jest kamień. Tam nie ma kamienia i tam jest drewno. O. Ale udało się wyjechać. To jest najważniejsze. Zepnę się, tablicę przybiję z tyłu i ruszamy dalej. Tutaj miałbym bliżej do trasy dojechać tą drogą, ale tu jest tak dość pod górkę i jest sam lód tam wyżej. I dlatego nie chciałem ryzykować, że mógłbym tam gdzieś znowu się zatrzymać. To już wolę jechać tędy. Trochę dalej przez las, ale tu już w miarę dobra droga. To jest droga, którą przyjechałem, także wiem, jak wygląda. A tam wiem, że jest lód, bo mnie tu leśniczy oprowadził swoją terenówką. Dobra, jadę.